A ja, no i co? Dostaliśmy nowe zadanie w ramach tego, co cały czas od dwóch odcinków, czterech odcinków robimy. Zadanie Ostry język. Mamy powrócić do naszego zleceniodawcy właśnie tutaj, na Eubie. I słuchajmy, co będzie dalej. No, słuchajmy.
You've returned. What did you learn?
The dagger's base is on Skyros. They seem to be planning a ritual at the Temple of Achilles.
What did you learn about my brother? Is he alive? Is he the Kingfisher?
Mam powiedzieć. Prawda.
I'm sorry, Agapios. Neritos is the Kingfisher. The dagger is his operation.
<laughs> Neritos always was getting himself into trouble. A temple to Achilles on Skyros, you said?
Agapios!
Stop, slave! Stop, slave! Guards! Guards!
No! That man earned his freedom long ago. Thanks to you, the dagger's true face has been revealed and Eubea has a chance at survival. You've earned your reward. Though I fear victory will not be as simple as storming Skyros, the Kingfishers hid in the shadows for decades. There will be more to do before the end. Help me. Help Eubea.
Pewnie.
I'll see what I can do.
Good. Good. I'll lead the small force to Smuggler's Dock on Skyros. Meet me there, and together we'll finally crush the dagger!
Zadanie Ostry język zostało ukończone.
Νηδία!
Ale... A, i zadanie Wolność nie jest za darmo też zostało ukończone. Nowe zadanie. To od razu bierzemy. Timoradek i Drozd. Spójrzmy może.
Ποιος ο υπαίτιος;
Spójrzmy może na mapę. Nie, nie na mapę, na zadania. Zadanie sorki. Już muszę światełko zaświecić, żeby mi lepiej było widać. Eee, Zimorodek i drozd. Takie zadania żeśmy dostali w zamian za ukończenie tamtego. Co tu będziemy robili? Mapa. Mamy się udać do portu przemytników na Skiros, czyli tu. Proszę bardzo, teleportujemy się. I co? I to zadanie zrobimy już w następnym odcinku. Nara.